Upoważnienia przewodniczącego, jestem radny, z upoważnienia przewodniczącego Rady Miasta w oparciu o paragraf 7 ustęp 2 upoważnienia, które udzielił przewodniczący Rady, otwieram pierwsze posiedzenie Rady Dzielnicy Głusk. Witam serdecznie członków Rady, witam Państwa wszystkich obecnych tutaj. I zanim przejdziemy do realizacji porządku, chciałbym wręczyć w imieniu przewodniczącego Miejskiej Komisji Wyborczej zaświadczenie o wyborze członka Rady dla pana Grzegorza Madeja. Gratuluję. Życzę dalszych, kolejnych lat pracy na rzecz. Posiedzenie Rady Dzielnicy rozpoczniemy od złożenia ślubowania. Abyście Państwo mogli podejmować decyzje i uczestniczyć w głosowaniu, niezbędne jest złożenie ślubowania. Polegać to będzie na tym, że ja przeczytam Państwu, będącym w pozycji stojącej będziemy, rotę ślubowania, a następnie wyczytane osoby, członkowie Rady Dzielnicy w kolejności będą odpowiadać ślubuję. Można też dodać słowo tak mi dopomóż Bóg. Bardzo proszę o powstanie. Ślubuję uroczyście jako członek Rady Dzielnicy Głusk pracować dla dobra i pomyślności miasta Lublin i dzielnicy Głusk, działać zawsze zgodnie z prawem i interesami miasta Lublin i dzielnicy, postępować godnie i rzetelnie, troszcząc się o sprawy mieszkańców dzielnicy oraz nie szczędzić sił dla wykonania zadań dzielnicy. Pan Adam Błaszczak.
Ślubuję.
Pan Piotr Borowiec.
Ślubuję.
Pan Mirosław Kozak.
Ślubuję.
Pani Teresa Krzos.
Ślubuję.
Pani Ewelina Łukasik.
Ślubuję.
Pan Grzegorz Madej.
Ślubuję.
Pan Jerzy Rogowski.
Ślubuję.
Pan Zygmunt Sochaczewski.
Ślubuję.
Pan Jacek Stachyra.
Ślubuję.
Pan Jerzy Wojciechowski.
Ślubuję.
Pani Kamila Wojtyła.
Ślubuję.
Pan Piotr Wójcik.
Ślubuję.
Pan Zbigniew Wójtowicz.
Ślubuję.
Pan Jarosław Żukowski.
Ślubuję.
Pan Andrzej Żubek.
Ślubuję.
Dziękuję bardzo.
Już w tej chwili formalnie po ślubowaniu swoją działalność na rzecz mieszkańców zarówno dzielnicy, którzy Wam powierzyli mandaty, jak również dla miasta. Chciałbym serdecznie w imieniu przewodniczącego i radnych Rady Miasta podziękować, pogratulować Państwu tego wyróżnienia niewątpliwie. Tym wszystkim, którzy rozpoczęli przygodę z samorządem, po raz pierwszy kandydowali, to szczególnie gorąco gratuluję i zachęcam do aktywnej pracy. Natomiast osoby, które reprezentowały już dzielnicę wcześniej, pracując na jej rzecz, myślę, że praca jest znana, ale również apeluję i proszę, żeby nie szczędzili dalszych wysiłków na rzecz waszej dzielnicy. Nie chciałbym tutaj przedłużać i mówić o potrzebach funkcjonowania rad dzielnic. Myślę, że to wszyscy wokół siebie zauważamy, jaka jest, to jest zauważalne nie tylko przez Państwa, tych członków, którzy w tej chwili są wybrani, ale również przez mieszkańców. Wiele inwestycji, wiele działań zarówno samej dzielnicy, jak i radnych. Jeszcze raz wszystkim serdecznie gratuluję. Przechodzimy w tej chwili do przyjęcia porządku.
Proponuję pana Jarka Żółkowskiego.
Pan Jacek.
Pan Jarosław.
Przepraszam jeszcze jak?
Pan Jarosław Żółkowski.
Pan Jarosław, tak. Rozumiem, że pan wyraża zgodę. Jeśli nie będzie sprzeciwu, uznam, że Rada zaakceptowała propozycję, aby dzisiejsze spotkanie protokołował pan Jarosław Żółkowski, tak? Nie widzę sprzeciwu. Szanowni Państwo, otrzymaliście Państwo zapowiedź spotkania i taki porządek.
Ja mam wniosek formalny jeszcze, panie Leszku, o przedłużenie, o rozszerzenie porządku posiedzenia na dalsze prace, to były w Zespole Szkół nr 9 przy ulicy Zdrowej i wybór zarządu i komisji rewizyjnej w dniu dzisiejszym.
Tak. Dobrze. Złożony wniosek formalny.
Tak.
Właściwie to dwa wnioski formalne. Jeden wniosek dotyczy, jakby pierwszy wniosek dotyczy rozszerzenia porządku, który Państwo otrzymaliście do wiadomości, tak?
Tak.
Natomiast drugi, rozumiem, że dotyczy przerwania dzisiejszego posiedzenia i kontynuowania go będzie na 18. Dobrze.
Przecież dojedziemy.
Więc proszę Państwa, czy są inne wnioski co do porządku? Nie ma. W takim razie poddam pod głosowanie pierwszy wniosek.
To nie można.
Zaraz nie przeczytam.
Pierwszy wniosek, który dotyczy rozszerzenia porządku proponowanego w zaproszeniu Państwa na dzisiejsze pierwsze posiedzenie o wybór zarządu i wybór komisji rewizyjnej. Tak mam rozumieć to?
Tak.
W takim razie poddaję pod głosowanie, kto z Państwa członków Rady Dzielnicy Głusk jest za tym wnioskiem. Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie. Jednogłośnie porządek dzisiejszy będzie rozszerzony o dwa dodatkowe punkty. Proponuję może jeszcze dla takiego poszerzenia jeszcze jeden punkt sprawy wniesione, bo być może podczas Państwa, to już tak z inicjatywy, podczas Państwa, które komunikaty czy jakieś oświadczenia, sprawy wniesione, sprawy później, sprawy wniesione. Zrobimy taki porządek obrad wraz z tymi przegłosowanymi poprawkami. Kto z Państwa jest za przyjęciem tego porządku, zechce podnieść rękę do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że jednogłośnie Rada Dzielnicy Głusk przyjęła porządek swojego pierwszego posiedzenia. Szanowni Państwo, stwierdzę jeszcze, że na podstawie listy obecności jest kworum na posiedzeniu, pierwszym posiedzeniu Rady Dzielnicy Głusk, co kworum, które umożliwia nam, czy podjęcie Państwu wiążących i prawomocnych decyzji. W takim razie przystępujemy do realizacji porządku na Radzie, na kolejnych Waszych spotkaniach. Proszę Państwa, w takim razie poinformuję tylko, że w oparciu o paragraf 10 ustęp 1 statutu dzielnicy wybór przewodniczącego Rady Dzielnicy następuje bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowego składu. To już ten ustawowy skład myśmy już tutaj przed chwileczką ogłosiłem, że jest kworum. To jest jednoznaczne z tym co najmniej połową ustawowego składu. Natomiast bezwzględna większość głosów w tym przypadku dotyczy osób biorących udział w głosowaniu. Tu nie będzie akurat rozbieżności, bo liczba członków jest równa liście obecności, więc tutaj praktycznie to bezwzględna większość to jest 8 głosów. W takim razie oddaję Państwu głos. Przystępujemy do zgłaszania kandydatów na funkcję przewodniczącego Rady Dzielnicy. Bardzo proszę.
Ja chciałbym zgłosić tutaj kolegę Zbyszka Wójtowicza, przewodniczącego Rady.
Tak, dziękuję. Słucham jeszcze innych zgłoszeń. Proszę bardzo.
Ewelina Łukasik.
Dobrze. Pani Ewelina Łukasik. Pan, proszę bardzo jeszcze.
Tak, kolega Jerzy Wojciechowski.
Pan Jerzy Wojciechowski. Pan Jerzy Wojciechowski. Czy są inne, chwileczkę, czy są inne zgłoszenia? Czy pan chciał kogoś zgłosić?
Nie.
To na razie jesteśmy na etapie zgłaszania kandydatów na przewodniczącego Rady Dzielnicy Głusk. Proszę bardzo. Jeśli nie będzie więcej chętnych, zamknę listę kandydatów. Nie widzę. Zamykam listę kandydatów. Chciałbym teraz zapytać panią Ewelinę Łukasik, czy pani wyraża zgodę? Czy pan Jerzy Wojciechowski wyraża zgodę?
Nie, dziękuję.
Czy pan Zbigniew Wójtowicz wyraża zgodę?
Tak, wyrażam się.
W takim razie mamy dwoje kandydatów na funkcję przewodniczącego Rady Dzielnicy Głusk. Pani Ewelina Łukasik i proszę teraz o wskazanie osób do trzyosobowej komisji skrutacyjnej. Bardzo proszę o zgłoszenie kandydatów. Kandydatami nie mogą być osoby, które oczywiście kandydują w tej chwili.
Piotr Borowiec.
Natomiast proszę się nie obawiać, że jeśli ktoś później będzie kandydował, zamierzał kandydować, a jest członkiem komisji skrutacyjnej, to po prostu wymienimy. Także tutaj nie ma w tej chwili na tym etapie. Nie może tylko pani Ewelina i pan Wójtowicz. Proszę bardzo.
Proponuję pana Jacka Stachera.
Pan
Stachera, dobrze nie?
Jacek Stachyra, proszę bardzo.
Pana Piotra Borowiec.
Pan Piotr Borowiec. I jeszcze jedną osobę.
Pani Kamila Wójtyk.
Pani Kamila. Rozumiem, że zgoda jest. W takim razie kto z Państwa jest za tym, żeby komisja skrutacyjna pracowała w tym składzie zaproponowanym? Proszę o podniesienie ręki do góry. Kto jest za tym, żeby ta komisja... Dziękuję. Widzę, że widzę jednogłośność, jednomyślność. Bardzo proszę komisję skrutacyjną o wybór przewodniczącego spośród siebie. I nie, proszę tutaj sobie spokojnie siąść, bo później liczenie głosów. Także jest miejsce na to, żeby
Z tamtej strony, jakbyście Państwo widzieli inaczej.
jeśli ktoś z Państwa będzie chciał skorzystać w miarę miejsca intymnego, to przypomnę, że zgodnie ze statutem przewodniczący Rady Dzielnicy odpowiada za pracę Rady Dzielnicy, za jej funkcjonowanie.
Jest dwa sposoby wpisywania kandydatów na Radę.
Jest funkcją jakby urzędową, umocowaną troszeczkę inaczej niż przewodniczący Rady Dzielnicy.
Proszę bardzo, Pani Ewelina Łukasik i pan Zbigniew Wójtowicz.
To proszę powiedzieć.
Ponieważ poddam go wtedy, czy poda go nowy przewodniczący Rady, jeśli będzie wiadomo, o której tu skończymy. Bo trudno, jeśli skończymy, no powiedzmy za 15 piąta, no to po co na 18 czekać, kiedy można to zrobić pół godziny wcześniej, tak?
Do 16:30.
A tak jak było wczoraj, wasza bliźniacza i sąsiednia Rada Dzielnicy przeprowadziła wybory w ten sam sposób, znaczy nie wiem, czy w ten sam sposób, ale taki porządek zrealizowała wczoraj w swojej siedzibie już do końca. Była przerwa, był wniosek i dalej obrady Rady odbywały się tam w ich siedzibie. Także prawdopodobnie Rada Dzielnicy Abramowice jako pierwsza ukonstytuowała się w całości. Chyba tak, co? Bo nie było chyba innych w siedzibie w Wydziale Ochrony Środowiska. Kto by się chciał odnieść do tego, to może taka jest prośba tutaj pana, który to przyniósł, więc bardzo proszę później o przekazanie przewodniczącemu. A, tu jeszcze jakaś chyba jest lista, uwagi. To proszę to przekazać później przewodniczącemu dzielnicy.
Czyli to, co pan powiedział, głosujemy poprzez postawienie tylko jednego znaku X w polu nie jestem za wyborem przy jednym z kandydatów, przy czym przy innych kandydatach mogą państwo zaznaczyć, że są przeciw lub wstrzymali się od głosu.
Tak. Komisja, rozumiem, jest pan przewodniczący, tak?
Tak jest.
To proszę panią przewodniczącą o przeprowadzenie wyboru, rozdanie kartek.
Znaczy?
Rozumiem, że jest 15 tych, tak? 15 kart do głosowania. Państwo skorzystać z miejsc, później głosy oddane, karty zostaną wniesione do urny.
Jest oczywiście zamykam
Jak najbardziej uczciwe.
Daję?
Czy kluczyk tak?
Nie, bez przesady.
Kluczyki są dwa, także my nie decydujemy. Drugim.
Nie mieści się?
Lokal wyborczy przyjechał. Wszyscy.
Czy tam jest tam jakiś problem? Nie, to otwieramy głos.
Głosy zostały zebrane, można
Tak, będzie.
Tyle wyjdzie.
Jest problem? Jest problem, panie Włodku.
No nie wyjmowałem.
O,
Udało się.
proszę to wysypać, może wyjąć, żeby ktoś...
Było ci wziąć.
Kościelna stacja 50 ulica. Pan Jezus przyjdzie do Łuska. Wszyscy śpiewamy Drogo żołnierz maszerował.
Jako przewodniczący Komisji Skrutacyjnej.
Tak, proszę bardzo.
Komisja skrutacyjna w składzie: Kamila Wojtoła, przewodnicząca komisji, Jacek Stachura, członek komisji, Piotr Borowik, członek komisji, stwierdza, że na stan 15 członków Rady obecnych na posiedzeniu jest 15, co stanowi wymagane ustawą kworum. W przeprowadzonym głosowaniu tajnym nad wnioskiem w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Dzielnicy Głusk udział wzięło 15 członków Rady. Kart do głosowania wydano 15, ważnych głosów oddano 15, nieważnych głosów oddano 0. Niżej wymienione osoby otrzymały następującą liczbę głosów.
Pani Ewelina Łukasik za wyborem 9, przeciw wyborowi 0, wstrzymujących się 0. Pan Zbigniew Wójtowicz za wyborem 6, przeciw wyborowi 0, wstrzymujących się 0. W związku z tym komisja skrutacyjna stwierdza, że w kolejnym
Nie, to ja już stwierdzę, dobrze. Przewodniczącym Rady Dzielnicy Głusk została wybrana pani Ewelina Łukasik. Serdeczne gratulacje. Panią przewodniczącą. Serdecznie gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Właściwie Państwa rola moja się na tym, proszę, kończy, tak? Chociaż dziękuję, będę Pani tutaj towarzyszył.
Dobrze.
W takim razie tu jest porządek. Przechodzimy teraz do punktu drugiego tutaj.
Czyli piątego. Czyli tak, przechodzimy do punktu piątego wyboru wiceprzewodniczących Rady Dzielnicy w oparciu o artykuł 10 ustawy pierwszej Statutu Dzielnicy, czyli zgłoszenie kandydatów, wybór komisji sekrutacyjnej, głosowanie nad kandydaturami i ogłoszenie wyników. Czyli proszę teraz o zgłoszenie kandydatów na wiceprzewodniczącego Rady Dzielnicy.
No to pani teraz. Teraz proszę.
Tak, oczywiście. Państwa
Pan Andrzej Żuber?
Tak.
każdy ma prawo zgłosić, tylko proszę tak, głośniej, bo my musimy, protokolant musi zapisać, my musimy też zanotować.
Wiedzieć, tak?
Tak, proszę bardzo.
Czyli pierwsza osoba to jest pani Tereska Krzos, tak? Pan Andrzej Żuber i pan Jurek Wojciechowski, tak?
Nie, nie. Pan Zygmunt Sochaczewski.
Pan Zygmunt Sochaczewski.
Tak.
Czyli mamy trzech kandydatów, tak? Dobrze.
No.
Czy pani Teresa Krzos wyraża zgodę? Czy pan Andrzej Żuber wyraża zgodę?
Ja nie.
Pan Andrzej nie. Czy pan Zygmunt Sochaczewski wyraża zgodę?
Dlaczego?
Tak.
Proszę, czyli mamy dwóch kandydatów na wiceprzewodniczących Rady Dzielnicy.
Na dwóch wiceprzewodniczących.
Tak, na dwóch wiceprzewodniczących.
I jeszcze jedna kandydatura pan Adam Błaszczak.
Tak? Skąd?
Pan Adam Błaszczak.
I jeszcze ewentualnie.
Pan Adam Błaszczak, proszę.
A, czyli trzecia, czyli pan Adam Błaszczak się zgadza?
Nie, nie zgadzam się.
Pan Adam Błaszczak się nie zgadza.
Ja chciałem zgłosić swoją kandydaturę.
Proszę? Proszę bardzo.
Swoją kandydaturę.
Jacek Stachyra.
Pan Jacek Stachyra. Czyli mamy trzy osoby w tym momencie na wiceprzewodniczącego Rady Dzielnicy.
Czy są inne zgłoszenia? Nie ma. W takim razie proszę zamknąć. Zamykam listę.
Zamykamy listę, tak, i prosimy o rozdanie w tym momencie, tak?
Zgłoszeń.
Kart do głosowania.
O wpisanie, nie, o wpisanie, wypełnienie, bo teraz troszkę potrwa.
A jeszcze o wpisanie, tak?
Ja tylko Państwa, jeśli Pani Przewodnicząca pozwoli, ja tylko Państwa poinformuję, że wybór wiceprzewodniczących następuje w tym samym trybie, co wybór przewodniczącego, to znaczy bezwzględną większością głosów.
To komisja skrutacyjna.
Bezwzględną większością głosów kandydaci muszą uzyskać minimum 8 głosów.
Jako przewodnicząca Komisji Skrutacyjnej prosiłabym o kandydata na członka komisji, ponieważ jeden z poprzednich członków.
Dziękuję, tak, dziękuję za czujność. Oczywiście proszę o zaproponowanie trzeciej osoby.
Pan
Tak.
Tak, ale
Mirosław Kozak może.
Pewnie to by za chwileczkę wyszło.
zapraszamy panie Mirosławie tutaj w tym momencie do komisji rekrutacyjnej.
Rozumiem, że nie ma sprzeciwu, tak? Nie. Komisja pracuje w nowym składzie. To jest do pani przewodniczącej, to ogłaszałem to.
Mhm. Mhm. Tak.
Są, te uznajemy głosy za ważne, jeśli ktoś nie wypełni. Dobrze, gotowe?
Tutaj jeszcze chciałam przeczytać komunikat odnośnie wyboru dwóch wiceprzewodniczących Rady Dzielnicy.
Proszę siedzieć, proszę siedzieć.
Głosujemy poprzez postawienie dwóch znaków X w kolumnie Jestem za wyborem tylko przy dwóch kandydatach, których wybieramy. Przy pozostałych kandydaturach mogą Państwo zaznaczyć, że są przeciw lub wstrzymali się od głosu.
Tak rozumiemy. Za mogą się tylko być przy dwóch nazwiskach. Głos wskazujący trzy osoby jest głosem nieważnym. Każdy inny głos właściwie można powiedzieć, że jest ważny. Poza tym, żeby przy jednym nazwisku nie postawić znowu trzech znaków czy dwóch, prawda? Dwa znaki najważniejsze. Dwa znaki, trzy znaki krzyżyk czy X dyskwalifikują głos. Nie, głos będzie nieważny. Proszę bardzo o przeczytanie.
Dobra, piszę się.
Jeszcze raz powtarzam, kto ma pracę tutaj z tej strony stołu, może oczywiście to uczynić. Dobra, 10:15.
Do Komisji Skrutacyjnej
Tak?
Do komisji tutaj.
tutaj gość.
Trzeba dopisać jedno nazwisko jeszcze.
Super. Dobrze, bardzo dobrze. Świetnie.
Bo jeszcze chyba jeden człowiek się zgłosił.
Dobra, dobra, dobra. Dobra,
Tak.
dobrze.
No to dlatego...
Dobrze.
O, super.
Coś tam będzie.
Otwiera?
Tak.
To pani przewodnicząca przeleguje pudełkiem.
No, to jest.
No, to bardzo, bardzo, bardzo ważne jest teraz to. Wyszliśmy teraz.
Wybierając przewodniczącego Rady, podjęliście Państwo tym samym pierwszą uchwałę dla protokolanta, rozumiem, tak? To będzie uchwała numer 1 Rady Gminy, Rady Dzielnicy Głusk. Ta uchwała będzie drugą uchwałą. Natomiast jeśli będą takie głosowania proceduralne później, to one nie liczą się jako stanowiska, to jest tylko w momencie, kiedy podejmuje się uchwałę. A każde głosowanie jest podjęcie uchwały. Każde głosowanie personalne będzie to uchwałą. Numer 1, 2 i tak dalej.
Czy wszyscy z Państwa oddali swój głos?
No właśnie, Pani Przewodnicząca może pogratulować. Najaktywniejszy radny Lublina.
Po panu to jest.
Ja nie potrzebuję, mam telefon.
Komisja zainterpretowała.
Ale to były nie interpretacja w sensie dla wyborców, tylko podejrzewam, że to była rozmowa przy szkoleniu tych
Ale przy liczeniu.
Komisji.
Komisji.
komisji, poszczególnych komisji, więc komisje wiedziały.
Ale to niczego nie tłumaczy, po prostu logiki.
Natomiast tam.
Niczego to nie tłumaczy, że to ktoś tam.
Ale to, przepraszam, wywołałem temat niepotrzebnie, bo to nie moja sprawa.